Na spacer po kartuskim lesie i pokazanie Wam, co udało mi się dzisiaj znaleźć. A na pewno jakieś grzybki wpadną, bo ostatnio w moich filmach poprzednich i były borowiki, i były kurki, gąski i jakieś inne rodzaje grzybów. Więc moi drodzy, zapraszam na film, zachęcam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. No i ruszamy. O moi drodzy, coś tu znalazłem. Wyglądem trochę przypomina borowika, ale nie wiem, co to jest. Zaraz postaram się to wyjaśnić. Nie, to nie borowik. Może wy wiecie, co to jest za grzybek? Możliwe, że jakiś gołąbek, ale tak jakoś dziwnie pachnie. Idziemy dalej. Ale fajnie, że jest grzybek jakiś. Bo tak idę, idę i mówię, już chyba nic nie znajdę. A jednak jeszcze coś się udało. Ale my dalej szukamy borowików. Ruszamy dalej w las. Tak idę i szukam, szukam. Doszłem do wniosku, że może do stwierdzenia, że las rozochocił zmysły tymi borowikami, które udało mi się wcześniej znaleźć. A teraz się mierzę z lekkim brakiem grzybów, szczególnie borowików. Ale jak wiemy, nic nie może wiecznie trwać, więc będziemy dalej szukać. Idziemy. I może borowików nie znalazłem, ale kolejny raz udało mi się znaleźć pieprzniki jadalne. Ale te już są piękniusie. Zobaczcie sami. Ślimak się już dobiera do nich. A my tu sobie je zerwiemy i odłożymy. Najwyżej później w czapkę je wrzucimy.
Zawsze na coś można natknąć się. Przy takiej kupeczce gałązek. Dzisiaj znalazłem nawet borowika. Tylko nazwa uciekła mi w ostatnim momencie. Gorzkoborowik czy coś takiego. Dokładnie nie pamiętam. Będę musiał sprawdzić. Po sezonie wszystko jakoś... Po sezonie i przy rozpoczynającym sezonie wszystko jakoś uciekło z głowy. Przeszukamy kawał kartuskiego lasu, po czym ruszymy do domu. Mamy dzisiaj piątek, czternasty. Tak, sprawdzałem, czternastego czerwca. Zobaczymy, co tutaj dzisiaj las ma do zaoferowania. Tu z oddali widać kolejny owocnik. Prawdopodobnie to borowik. No, widzicie, zbliżamy się tu elegancko do niego. To był koźlarz bukowy albo grabowy, jak to woli. W tamtym roku w podobnym miejscu udało mi się znaleźć podobny egzemplarz, tylko lepiej był zachowany. Nie był taki obżarty. Tymczasem idziemy, idziemy dalej. Może jeszcze coś uda się znaleźć. Tu znalazłem fajny owocnik koralówki, ale nie wiem, jaki to rodzaj. Czy sztywna, czy strojna. Jest ich bardzo dużo, a może tylko dużo. Więc możemy iść dalej. Na razie Idziemy w górę lasu. Ptaszki nam śpiewają wieczorową porą. Jest fajnie. Spokojnie. Komary lekko dokuczają, ale nie ma jakiejś tragedii. Idziemy dalej w las. Tu też spotkałem pewnego grzyba, ale nie znam go chyba. Później sprawdzę. Możliwe, że to jakiś muchomor żółtawy, czy coś takiego jak jest. Wyrósł widać z prawdopodobnie z jaja. A tu obok mamy prawdopodobnie borowika usiatkowanego. Taki lorbasek sobie wyrósł. Fajnie się nam tu prezentuje. Zaraz go trochę taki dziwoląg nam się trafił. Zobaczcie, jak wygląda. O, ciężko go ułożyć. Dobrze. I szukamy dalej. O, widać, że ślimaczki nie powstydzą się nawet muchomora smrodliwego czy wstydliwego. Wszystko pożrą. To już trzeci egzemplarz, trzeci owocnik dzisiaj i, i po prostu wszystkie obżarte przez ślimaki. Miałem nadzieję, że coś zostawią, żeby można było podziwiać, ale, ale raczej im to zbytnio nie w smak, bo pożerają ze smakiem. Ale cóż, moi drodzy, idziemy dalej. Jeszcze kawałek lasu, już niedużo, piętnaście dwadzieścia minut. Będziemy kończyć. Jeszcze mi zostały dwie miejscówki do odwiedzenia, w których potencjalnie może rosnąć jakiś grzybek. Została mi miejscówka jeszcze na koźlarze czerwone, więc idziemy dalej.
Moi drodzy, miejscówka z koźlarzami. Jednak chyba nie ta pora, chociaż ostatnio udało mi się tu znaleźć jednego koźlarza. W jednym z filmów zamieszczonych na pewno go znajdziecie. No i cóż, nie zawsze jest czas, żeby nazbierać grzybów. Trochę się zdyszałem. No. Ruszamy do domu. Nie zapomnijcie o subskrypcjach, lajkach i udostępnieniach. Miłego weekendu życzę, bo nie wiem, czy w weekend gdzieś będę się wybierał. Więc pozdrawiam jeszcze raz i do zobaczenia następnym razem. Hej.